Także więc cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. No i witam was serdecznie już dzień e, po świętach dwudziestego siódmego grudnia. Witam was serdecznie znowu w późnej porze e, w nagrywania właśnie filmu dla was na dzisiaj, na piątek. E, Być, być może i na godzinę osiemnastą trzydzieści ten film na kanale powinien się ukazać właśnie z hodowli królików. Będzie znowu to samo, czyli no obrządek, no bo jakże inaczej, nie dość, że już jest późno, a dzisiaj roboty miałem full. Nie dość, że miałem zrobić przy królikach tam, ale no niestety brakło mi czasu i dopiero wezmę się za to jutro w sobotę, zanim też będę miał pełen dzień roboty. No niedawno co ja wróciłem do domu, niecałe piętnaście minut temu wróciłem, a wyjechałem była, było coś po godzinie jedenastej, więc no teraz dopiero wróciłem. No i co dzisiaj po prostu będzie film z wieczornych obrządków po raz kolejny i być może już po raz ostatni raz w tym roku. Bo miały być to poranne obrządki, ale no zawsze się zapomni zabrać tej kamery z aparatu i przede wszystkim z telefonu, żeby cokolwiek dla was takiego nagrać. Więc no teraz jak wróciłem, no to postanowiłem, że nagram, żeby już te daily trwało i trwało. Nie dość, że końcówka roku już coraz bliżej. Więc także zabierze, zabieram się za tym bardziej wieczorne obrządki. Dzisiaj zobaczcie cały obrządek u wszystkich królików, bo w święta to tak za dużo filmów nie widzieliście, jeżeli chodzi o klatkę. No i też było dużo komentarzy co do ostatniego filmu, za to wam serdecznie dziękuję, chociaż że trochę te komentarze nie ciekawiły mnie jakoś za bardzo. Ze względu, no i co do tego wszystkiego, mimo tego dzięki wam, że jesteście, że oglądacie mnie, no i że kanał się jako tako rozwija. Więc do dzisiaj wam też o co nieco opowiem o tej właśnie wielkiej niespodziance, kiedy dokładnie się pojawi, bo już dzisiaj sobie tak przemyślałem z rana, zanim jeszcze pojechałem z okazji pięćset subskrypcji na kanale, żeby ten specjal, wielki specjal niespodzianka się pokazał, ale to w dalszej części będzie filmu z wieczornych dzisiejszych obrządków. Pewnie myślicie, że pada, pewnie przez kamerę śnieg, a to nie. Mgła się zrobiła i taka drobna mrzawka leci, bo jest temperatura na plusie. Przed święta śniegu w ogóle nie napadało, więc no troszeczkę lipa. Mogłoby te święta być tak, jak były to kiedyś zawsze w górach, nie w górach, to sami wiecie jak to jest. Jednak tego śniegu spadnie naprawdę sporo. I w ogóle, no a u nas tutaj w Wielkopolsce, no co roku święta, a to deszcz, a to Temperatura na plusie, więc no takie święta, no troszeczkę bez śniegu klimatu za bardzo nie ma. Ale to co, już jesteśmy po świętach, teraz aby do Sylwestra i Nowy Rok i wszystko od początku, więc no bez żadnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Na samym wstępie też pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza i udostępnienia innym, a także zapraszam na kanały, <clears throat> które są standardowo podawane w opisie, więc bez żadnego przedłużenia tym razem zabieram się za obrządki, bo już jest późna godzina. No a obrządek zaczynam standardowo od podawania siana dla królików, dzień jak co dzień. Jeszcze marchewkę dostaną, być może marchewka już na dzisiaj i marchewka mi się skończy, więc no będę musiał zakupić marchew. Co do balota, no to z jednego balota, który od listopada e, po jedenastego listopada to miałem dwa pełne baloty, zostało mi tutaj, więc myślę, że do trzech króli to jeszcze powinno z tego balota coś być, posprzątać. No i został mi jeszcze jeden calutki balot, e, też suchego siana, więc no myślę, że do sezonu e, na, do marca, jak dobrze pójdzie, powinny mi na spokojnie ten tutaj balot, bo ten jest znacznie większy i grubszy, bardziej napchany. No a ten był taki, że od środka się bardziej rozwala, więc no z tego względu tak to wygląda. No a tutaj balot suchego siana, suchej słomy, znaczy się już, że jak zawsze ścielę królikom, no to jeszcze tutaj obornika z tego też przybędzie na pryzmę i na kubkę obornika, więc także będzie tego przebywać naprawdę, naprawdę też i sporo. Dobra, zabieram się za ładowanie do wiadra. Więc raczej już obrządków nie będę nagrywał w tym roku, bo już tych filmów było sporo. Od momentu, gdy już kilka razy w tym roku się już powróciło. A to jakiś obrządek, czy to poranny, no wiem, że poranny było mało, a bardziej takich wieczornych. Tak już w tym przypadku. No święta też starałem się wcześniej obrządki robić rano, to tak po godzinie ósmej, w zależności jak się wstało, żeby już do tej dziewiątej już króliki były co najmniej nakarmione. Ale no ile można to jest spać, bo roboty jest pełno, a tu nieraz człowiek jak dłużej posiedzi, no to coś więcej nieraz mu się uśnie. Ja tak raz miałem kilka razy, ale już teraz to będzie kwestia przyzwyczajenia, więc no tak więc inaczej będzie to wyglądać zupełnie inaczej. Widzimy się przy królikach. No i teraz pewnie dużo pytań, coś czuję, może być w komentarzach. Czy młode, czy samice się okociły? No jak widać, ostatnio w święta myślałem, że mnie samica ta tutaj zaskoczy po brzuchu widocznym, które no ona ma. Czy się okoci, czy też nie. Najwyraźniej jeszcze będę czekał. Jeżeli do Sylwestra będzie miała ona pusto i się w ogóle nie okoci, no to będzie tak, że po prostu po nowym roku zaraz będę dopuszczał samice te dwie ponownie do zakotu. No i po nowym roku jak najbardziej rozwinam, będę rozwijał farmę tak, jak to było możliwe. A jutro na kanale oczekujcie innego filmu.
Więc jutro oczekujcie, że może na kanale będzie film, co tam będę przy tych królikach robił. Ten podjazd, co gadałem, że dzisiaj go będę robił. Na razie po świętach, ale no jak roboty było full, no to nic dziwnego, że nie było czasu, kiedy się za to zabrać, a tam roboty na około do czterdziestu, może pięciu minut, może niecała godzinka i miałem zrobione, ale no najwyraźniej pono roboty było wystarczająco dużo. Ale za to co młode króliki, które zostały przeniesione do budynku, tutaj jest teraz pusto, czyli aby się miały, miałyby się samice okocić do Sylwestra. Jeżeli byłoby na odsadzanie, no to tutaj bym pomieścił z kilka sztuk, a pozostałe poszłyby tam, gdzie są teraz te młode. No ale czytałem komentarze, że niby ciemno, że zboże wysypują na słomę, że ja wyrzuciłem, a to nieprawda, bo to są właśnie króliki, które potrafią nieraz bałaganu one same narobić. Wodę nieraz też wylewają, więc to jest naprawdę nie fair to, co widzę. Ale no, jak się hoduje, to się hoduje i wiadomo, jak to królików się podchodzi. Krzywdy nie mają, jedzenie mają full wypas, więc no zboże z paszą dostały wczoraj, czyli teraz paszę ze zbożem dostaną dopiero jutro bądź w niedzielę o poranku podczas porannych obrządków, więc no sami widzicie, że mają full wypas. Tu jest ta druga samica, która też się nie okociła, a to jest ten samiec, który e, był dopuszczany do nich, znaczy się dopuszczałem, żeby zakacał samicę, ale najwyraźniej się może coś nie udało. Zobaczymy, co będzie do Sylwestra. Jak się do Sylwestra nic nie okoci, to znaczy, że pewnie nie dostały, albo samiec sobie za mało, za słabo poradził, więc <clears throat> zobaczymy, co będzie dalej. Teraz idziemy do budynku i tam dopiero uruchomię kamerę. No i dobra, jestem w budynku, gdzie są teraz te króliki przeniesione młode. O cholera. Już, moi drodzy, zobaczcie, jakie psotniki się zrobiły. Dobra, porównując to, tą dziurę się jakoś załata. No właśnie, czytałem komentarze, no i właśnie tutaj, jeżeli chodzi o przegrody, no to niby każdy mówi, że króliki w takim stanie nie lubią być, czy tam jak, bo mają za ciemno, a to nieprawda, bo jak zgaszę telefon latarkę w aparacie, no to będzie ciemno, to za bardzo nie będzie widać sam, to zresztą wam to porównam. No to tak, taka mniejsza jakość, ale jak włączę, no to inaczej na kamerze odbija. A tutaj za dnia, jak jest nieraz słońce, czy pogoda taka, że słońce świeci, albo i nie ma słońca, to one się widzą, więc no nie przeskakują. Chociaż no będę musiał te dwie deski tutaj dokręcić, którym opowiadałem w wczorajszym filmie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam jak najbardziej.
No więc pojemniki, no będę jak nowa klatka będzie budowana, bo oczywiście na rok dwa tysiące dwudziesty piąty w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to i tak sporo będzie się działo, zdecydowanie więcej niż w tym roku, który już się kończy. Leci ten czas naprawdę szybko, że nawet człowiek się nie rozejrzy kiedy i no, mimo tego tak to, to się prezentuje. Tutaj są cztery samce, a z tamtej strony jest sześć młodych samiczek. Również na sprzedaż, więc jak ktoś byłby zainteresowany, mieszka ktoś niedaleko mojego, mojej miejscowości, czy nawet po okolicach moich miejscowości, no to zapraszam do kontaktu. Na karcie społeczności je również ogłoszę i na Facebooka, więc serdecznie zapraszam i zachęcam do tego, o cholera. No, mała przerwa chwilowa, bo prawie mi samiec, samica dzisiaj uciekła, więc no nie za ciekawie było, musiałem ją złapać. No one tutaj tak, mają wygodę, no co do bałaganu i co do jedzenia, no to no same one wysypują, bo widać, że już im szajba też odbija, jak tu mają więcej miejsca. Czy samice, czy te młode samce, które są w tym miejscu. Ale za to z kotami się dogadują, więc no sami widzicie, że kotek za-, dobrze zainteresowany. Jak i jeden, jak i drugi, nie? No też tutaj zostały przeniesione ze względu na to, no, że one tutaj lubią być razem. Się dogadują, więc no najwyraźniej jeszcze im czegoś tu brakuje. Co do paśników właśnie, to czytałem komentarze, no to będą paśniki w nowej klatce do karmienia. O jebaniutki. Sami widzieliście. O, widzicie to? Czyli one wiadomo gdzie przeskakują, czyli no jednak tą deskę będę musiał dorobić, czyli już teraz wiem, czemu one tutaj też są, a mało kiedy się zdarzy, że przeskoczą. Co do tych paśników, no to będą paśniki, bo na tą chwilę no mam takie pojemniki do zboża, z paszą jak zostawają. Paśniki i do paszy ze zbożem pojemniki także będą miały porobione, więc no. No i więc tak to mniej więcej wygląda. No jednak będę no musiał coś jeszcze tu dorobić, bo skoro mają tak przeskakiwać, to nigdy nie wiadomo, gdzie one mogą jutro się pojawić. No ale jak z początku one tutaj były, nie dość, że na dole jest podłoga, no to przekopać się one nie przekopią, a prędzej no nie sądziłem, że króliki są jak zające. Ale ogólnie te, które tutaj są w tym budynku, no to są na sprzedaż. Więc no tak to się wszystko pięknie prezentuje. Dobra, jeszcze zostało mi napojenie i to będzie na tyle. No i jeszcze koty na sam końcu, ale to poza filmem.
No i dobra, jestem już przy pojeniu. Od klatki tutaj i na koniec zostaną tamte młode, więc no co do tych paśników i co właśnie do karmideł, które będę robił, żeby tutaj miały do jedzenia, do paszy i w ogóle, no to będą miały nowe nabytki, jak będą, no i oczywiście nowe rasy, które będę wprowadzał, no to tak samo i jak nowa klatka będzie, no to również wszystkiego się dowiecie, jak to będzie wyglądało, gdy będą z tego filmy, a będą. A że dzisiaj mamy piątek, no to jeszcze dzisiaj będzie film shorts, bo miałem wczoraj dla was nagrać. I jutro będzie film shorts i dzisiaj. A zapomniałem, że filmy shorts były na kanale każdy w poniedziałek, w środę, w piątki i w soboty, ale że Wigilia była tako na rozpoczęcie daily ponownie, no to postanowiłem, że filmy shorts będą częściej też publikowane. Po nowym roku wszystko się jeszcze może zmienić, ale ważne, żebym już teraz do was wrócił, bo naprawdę brakowało mi tej aktywności, żeby do was nowymi filmami powrócić, tak jak powinno być. No i dobra, lejemy wodę i na tym będzie obrządek zakończony u królików. Niech mają, niech piją. O, resztę będzie do kotków, żeby miały do jedzenia, które będę im przyrządzał. I światełko. I też tutaj zapalmy na chwilę. No, obornik będzie, moi drodzy, po nowym roku wyrzucany. Jak będę miał dosyć brudno, no to święto szóstego stycznia, na szóstego stycznia właśnie będzie film. Więc no postaram się dla was jak najbardziej nagrywać, żeby te filmy, tych filmów naprawdę przybywało i vlogów, jak i też filmów shorts, no i oczywiście więcej postów na, na karcie społeczności, więc o to też najbardziej się nie musicie martwić, bo to też będzie wypas. Dobra, zamykamy, żeby mi znowu jakiś nie uciekł. Jeszcze idę z innej perspektywy. No i dobra, myślę, że w tym filmie to będzie to już na tyle, zaraz mamy piętnaście minut filmu. Ale no co jak, skoro ostatni już film z tym roku z obrządków, to niech będzie nieco dłuższy niż, zas-, niż zazwyczaj. No więc nie ukrywam, że nie, ale już jutro jak tutaj będę miał jeszcze z rana chwilę czasu, no to tutaj będę ogarniał to, co sobie ten podjazd zrobić. Jak tutaj będę wyrzucał obornik, czyli właśnie przy drzwiach. Więc miejmy nadzieję, że tutaj za dużo czasu mi nie zajdzie, no był to kolejny dzień roboty. Jak dobrze pójdzie, to nawet i w niedzielę będę pracował, bo naprawdę z roboty full wypad, że no tak.
Więc serdecznie dziękuję wam za oglądanie z tego miejsca. Jeżeli wam się podobało, to zostawiajcie jak najwięcej łapeczek w górę pod filmami. Komentujcie, udostępniajcie innym i zapraszam jeszcze dzisiaj do godziny dwudziestej drugiej na film Shorts. Z hodowli, może kur, zobaczymy, chociaż już kury pozamykane, ale no serdecznie zapraszam. No i oglądajcie do samego końca i słyszymy się w kolejnych filmach, a jutro zupełnie inny film. I tutaj, i może jeszcze coś innego zobaczymy, jak będzie z czasem. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, cześć!